Dokument zawiera wrażliwe treści o tematyce dotyczącej seksu. Obudziłam się i zajrzałam do telefonu. Dwieście powiadomień.
There I was, multiple photos.
Moje zdjęcia topless. Byłam zaszokowana. Ktoś wrzucił moje zdjęcia.
Is anyone up dot com.
is anyone up kropka com.
I felt violated.
Poczułam się upokorzona.
Humiliation.
That site was about destroying lives.
Ta strona miała niszczyć ludzi.
Who would create a website like this?
Kto ją stworzył? Tu Hunter Moore. Rucham wasze dziewczyny. Netflix, serial dokumentalny. Hunter Moore, najbardziej znienawidzony człowiek w internecie. Jego strona internetowa is anyone up. Wrzucaliśmy fotki typier. Na dymaniu innych mogę zarobić hajs.
He thought of himself as the king of revenge porn.
Uważał, że jest królem pornozemsty. Film twórców oszustw z Tindera i Odwal się od kotów. Udowodnił, że socjopata może odnieść w internecie wielki sukces.
I pleaded with him to please remove these images, and the response that I got, L O L.
Wkurzyłem się. Błagałam, żeby usunął te zdjęcia. W odpowiedzi dostałam lol. Czy pojawił się ktoś, wobec kogo miałeś wyrzuty sumienia? Usunąłeś zdjęcia? Nie. Mam z tego frajdę.
The one thing he didn't anticipate was Charlotte Laws.
Nie przypuszczał, że jest ktoś taki jak Charlotte Laws.
He came after my daughter.
Zaatakował moją córkę.
He needed to be brought down.
Należało go ukarać.
If he feels threatened by somebody, he won't let it go.
Gdy czuje się zagrożony, nie liczy się z niczym. Chodzi o hajs. Gdyby nie agresja, sam nie wiem, kim bym był. W sieci zemsty. Miał za sobą bandę zaburzonych cmokierów.
And I felt like they're really coming after me now.
Jego fani chcieli mnie dopaść.
He was escalating and escalating.
Jego szaleństwa eskalowały. Postawiłem sobie cel zlikwidować tę stronę. Będzie gorzej.
He was planning something even more dangerous.
Planował coś gorszego.
He didn't expect any accountability.
Nie ponosił żadnej odpowiedzialności. Co masz do powiedzenia? Nic nie powiesz? Jednym kliknięciem można zniszczyć komuś życie. Skąd tyle hejtu? Zarabiam tylko na waszych nudesach. Dzięki za zło. Najbardziej znienawidzony człowiek w internecie.